Czy zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdybyśmy zostali zamknięci na borderze, czyli na granicy 1 na 1, dosłownie? Na to pytanie wam odpowiadaliśmy już wcześniej, aczkolwiek dzisiaj odpowiem wam na to pytanie po raz jeszcze, tylko po prostu na innej mapie, tylko że ze śniegiem.
Kolejny raz.
Słuchajcie, klikamy oczywiście E, jako że już poznaliśmy się na tej grze i tak dalej, to już wszystko wiemy, co tu robić, czyli pierwszym achievementem.
Znamy tajniki magii.
Dokładnie tak. Głównie chodzi tu o to, że za każdy achievement, czyli za każde osiągnięcie, powiększa się nasz border, czyli granica. Pierwszym achievementem oczywiście jest otworzenie ekwipunku, drugim zaś chyba craftingu, jak się nie mylę. No nieważne, dzisiaj musimy robić challenge, robimy taki trochę speedrun, bym to powiedział.
Dobra, bierz to.
A jeśli chcecie, subskrybujcie kanał i co? I będzie fajnie chyba.
Ej, ale tutaj drzewo jest nawet większe.
Tak, bo to jest świerkowe w ogóle, to wszystko jest, zauważyłem, że jest śniegu.
Kurde, i to jest board. Czy boarding chciałem powiedzieć, tak?
No.
To boarding?
Border. Oczywiście subskrybujcie z dzwonkiem, no i oglądajcie do końca filmu, myślę, że będzie fajny. Nie wiem, no dobra.
<laughs> Nie wnikaj.
Czekaj.
<laughs>
Spoko. <laughs> Robię miecz, bo to jest kolejny achievement, czyli już mamy kolejne powiększenie. Jeszcze jednego powiększenia brakuje.
Jeszcze nie możesz jeszcze. A jaki jest kolejny?
Jeszcze jednego powiększenia. Wiesz co, to znowu mamy te achievementy.
A czekaj, tu pokazuje osiągnięcie od nowa, czy to samo?
Tak, to wszystko od nowa musimy robić, te same. Kill off jeszcze możemy zrobić i motykę od razu, jakbyś mógł.
O, to rób motykę, to tego.
To daj mi drewno, to ja zrobię. I patrzcie, robimy teraz kill off.
Myślałem, że to jest skrzynka, to workbench.
O, kill off, czyli kolejna skrzynka. I co mamy w skrzyni?
Torn Journal Entry, jakaś książka.
Okej. To jakaś książka, to może ja ją przeczytam. Patrzcie, tutaj motyczka, kolejny achievement zrobiony i wszystkie trzy achievementy mamy, które możemy zrobić.
Okej. Ej, w ogóle to jakaś historyjka jest, zobacz.
No właśnie widziałem, bo tam podejrzałem trochę na innym filmie. Dzień 18, coś tam, że w końcu zreachowałem ten teren na mapie oznaczonym.
Skórzana tunika.
Dzisiaj spędzę dzień robiąc ognisko chyba, albo rozbijając obóz, jakiś tam ten.
Dobra, to te mięsko zostawię tutaj.
Jutro zaczynam kopać na dół, więc jako, że to dzisiaj zrobimy to, żeby do jutra nie czekać, <laughs> tak jak wiecie. Lecimy na dół, tylko uważaj.
Ej, wiesz co? Nie szkoda tego śniegu.
O! Patrz. Nie, to jeszcze zdobędziemy. Patrz, tutaj mamy kolejną skrzynkę.
Wow!
Okej, golden nuggety, ja biorę książkę.
Ej, ale to jest patrz. Kolejny ten. Mogę tam skoczyć?
Może jeszcze nie.
Dobra.
O! Coś ty zrobił!
Wow! Ej, chodź tutaj!
O, właśnie i na tej mapie, z tego co widziałem na screenach, są monumenty.
Co to jest?
Właśnie tego chciałem ci pokazać to, bo to widziałem, że takie coś jest.
O co tu chodzi?
I to jest, proszę ja ciebie, takie coś, że po prostu musisz zebrać taki klocek i go położyć tutaj, na tym monumencie i się po prostu odblokowuje jakaś dodatkowa zawartość, nie?
No. No, no, no. Co ty gadasz?
A w książce mamy napisane dzień 34, B, D, B, B, nie mieliśmy łopaty, coś tam.
Ej, kozak. A,
No, jakieś takie mało ważne informacje w każdym razie. I tak, możemy się dokopać do dołu.
ale kozak.
Ja zrobię kolejne osiągnięcie za moment, tylko czekajcie, to chyba się robiło drewniane. W ogóle jak my tam wyjdziemy?
Ej, a jak my stąd wyjdziemy?
<laughs> To samo pytanie.
<laughs>
Ja tu postawię jedną pochodnię, to się ten śnieg od razu nam usunie. No.
Wykop dużo tego kamienia.
Tak, tak. Żeby dokończyć właśnie historię, którą zaczęliśmy wcześniej, kończąc ją tutaj na odcinku, chciałem tylko wam powiedzieć, że wcześniej już po prostu nie mieliśmy żadnych zadań do zrobienia i one były strasznie czasochłonne i nudne po prostu i ogólnie zabicie smoka dużo słabsze, a ta się zapowiada naprawdę elegancko, więc myślę, że będzie tak, jak się zapowiada.
Po prostu ta mapka była słabsza, no. Może nie będzie taka pobugowana czy coś.
No, Oby. Tutaj mamy te monumenty. Jeżeli chcecie, to dzisiaj... No, ja myślę, że dzisiaj do pierwszego monumentu dojdziemy chyba. Ja nawet nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Kurde, ale jak my wjedziemy, to... Rzuć mi kilofa, co? Ja sobie pójdę kopać, a ty...
Czekaj, ja tu zrobię schodki.
No to rzuć mi kilofa.
No dobra, to ja idę zrobić od razu.
Ja pójdę kopać? Ja tu zombiaka słyszę, kurde.
Ojeju.
Pełno pająków, mam...
O, kolejny achievement zrobiłem.
O!
Kolejny achievement, czyli zrobienie stąd...
O Boże!
Co ty tam? Weź.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Weź, nie umrzyj tylko. Idę do ciebie, idę do ciebie, mam miecz.
Nie kilofem!
Bo...
<laughs>
O kurde! <laughs> Czemu on niczego nie ma? Ej, kolejny achievement, patrz, kolejny achievement mamy.
Nie wiem. O, a no tak, łowca potworów. Ale chodź tutaj na chwilę, posłuchaj tego.
O ja pierdzielę. Ale w końcu mamy moby, stary, w końcu mamy moby.
Wow!
I patrz, tu skrzynka jest obok dosłownie.
Stary, tu na dole jakie moby są. Nie idę tam.
Gadasz. O kurde, dwa creepery.
Ej, tu skrzynka jest obok, no.
Dwa creepery, stary. Nie, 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 proszę. Ja pierdzielę, wybuch. Nie, nie, nie.
Uważaj, bo tu skrzynka jest na dole.
Czekaj, creeper tam jest, creeper tam jest, uciekaj.
Biorę rzeczy.
No stary, ty to...
Nie ma, nie! Nie ma!
Ja pierdzielę. Dobra, chyba po nas ludzie.
Ale przypał, ale przypał!
O, dobra, nie umarliśmy, nie umarliśmy. No spokojnie.
A ja umrę, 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 umrę.
Nie umrzesz.
Dobra.
Dobra. Co w tej skrzynce było?
Ale akcja.
O kurde!
Ja to wziąłem.
<laughs> Pająk cię zabił. <laughs> O, patrzcie, glinę mamy.
Spiderman mnie zabił.
Glinę tutaj jest, patrz, glina.
No bo to trzeba dać na te bloki, jak mówiłeś.
Na tę terakotę pewnie zrobić, tak?
Może.
Bo to terakota jest chyba.
A to terakota robi się z gliny? Wiesz, ja nie wiem.
Chyba się przepala. <gasps> Kolejne żelazo.
Jezu.
Dobra, będziemy mieli na kilof ten. No ale widzicie, takie akcje się tutaj dzieją.
Co potrzeba teraz w tym osiągnięcie kolejne? To skrzynkę od razu weźmiemy.
Żelazo, żelazo, no to weź od razu. Szkoda, że tamta wybuchła.
Pszenicę nam kurde, nie mamy pszenicy nawet tego.
Ja mam motykę, więc tego. Ale właśnie, skąd my weźmiemy? Chodź, zrobimy piecyk przy okazji i tutaj coś widzę. O, kolejną glinę widzę swoją drogą. To dziczku.
Co tu creeper robi?
Coś ty narobił?
Creeper był tutaj na górze i ten.
<gasps> Pochodni tam nie postawiliśmy i dlatego. Dobra, czekaj, ja oświetlę mądrze.
Weź, stary.
O, tu jest trawa, patrz.
Masz nie Dzięki, jak jest to daleko w ogóle.
Gdzie?
Tu serio można dobre osiągnięcie. No w ogóle, patrz, patrz.
O kurde.
Tam za drzewem na przykład masz.
No to fajnie, także oglądajcie serię.
Tutaj jedna obok.
O, zrobiłem. <laughs> O, kolejna książka, ja wezmę ją.
Czekaj i kurde.
Moja łopata została zniszczona dzisiaj. O, dostał monument, znalazł. A, bo to jest po prostu historia, co taka, co tutaj się dzieje, nie?
To skrzynkę
I taka jakby podpowiedź, co takiego.
no to kurde.
Clay blocks and dice. I could surely restore them to the original state.
Fajnie.
Dobra. I tutaj dostaliśmy jeszcze coś kolejnego.
Dobra.
Ja w ogóle pochowam te itemy.
Wiesz co, pochowaj tutaj, chodź do mnie. To trzeba je jakoś chować przed creeperami, bo ja widzę, że tutaj będą potwory.
Tak, ja te książki
Przynajmniej będzie ciekawie.
No, teraz robimy kolejne osiągnięcie, jako że wszystko tutaj znamy praktycznie większość.
Masz?
Swoją drogą nie jedzmy tego jedzenia póki co.
No.
I można przetopić. O, uwaga, kolejny achievement.
A ja wiem, co jest odblokowane na dole skrzynki.
Co, monumenty, tak? A jeszcze niżej, dobra, to chodź.
Chodź na chwilę. Nie, nie. Monumenty też, monumenty też.
O, jest jeden i dwa monumenty mamy, dobra. To dzisiaj to trzy.
Chodź, bo tam skrzynki były. No i szkielet?
No co ty gadasz?
I creeper, nie, ja stąd idę.
Creeper?
Nie, on mnie goni. Weź, bo on idzie, on idzie.
Gdzie on idzie? O, jest tutaj. Dobra, dostał hita.
<laughs>
Nie podchodź ty. Ja go tam szturchnę. O.
Bum.
No i wypieprz. To jest...
Czyli za te monumenty też border się powiększa, nie?
Wiesz co? Nie wiem nawet.
Ej, ciekawe jak on się będzie powiększać za to, bo jak on się powiększa, to w takim razie może on się powiększa o 2, o 3.
Gdzie tu jest środek? Na trawie dopiero można. A, w sumie dobra. To jest lifehack, lifehack, ludzie, patrzcie. To jest lifehack, to jest lifehack.
Nie wiesz co zrobić w zimę? Postaw ziemię.
Postaw ziemię. <laughs> Ej, czekaj, gdzie tu się stawia to? Czekaj, bo tu są jakieś kolory w ogóle monumentów, czaisz? A ja mam jakiś czerwony.
No i...
Nie, ja mam zwykły, najzwyklejszy jaki jest.
Ale, a, bo go trzeba...
Nie, nie można, nie można postawić.
Nie, to nie ten. Ej, go nie ma.
Ja poświetlam tutaj tak w miarę. O kurde, creeper kolejny.
Czekaj, to ja schowam.
Się patrzy na mnie. Dobra, no weź, no oni wybuchają tak.
Idę tam.
No nie, proszę.
Kurde.
No i wybuch. Tu mamy trzcinę, patrz. Tu cały ten jest porobiony.
No i kurde, co...
No i tu jest fajnie zrobiony. Tamto to była beczunia taka.
Słabe to było, no.
Padłem.
Ciekawie będzie, bo tu w końcu na smoka możemy iść.
No i tutaj szybciej to zrobimy wszystko, mam nadzieję.
Gdzie ty jesteś? To, nie, dlaczego miałem takie coś, mówisz?
Tu chyba spawner jest. Bo tak tyle tu zombie jest, no. I to albo pod nami, albo nad nami, nie jestem pewien. O tu?
To nie jest spawner, to po prostu...
Co to jest?
A jest spawner, no!
Tak? Tak spawner jest?
Miałeś rację.
To wiesz co, ja mam kilka pochodni. Ja bym się tam wywalił, ale szkoda mi itemów.
Angar, angar, angar!
Ile? Stary, będziemy... Co ty?
Ej, tam villager jest!
Właśnie chciałem powiedzieć, że villagera będziemy mogli mieć.
Uważaj na niego. Trzeba to jakoś mądrze, czekaj, stój!
Ale ty, czekaj, złote jabłko możemy zrobić, gorzej z potkami.
Rozkop to, rozkop to.
No. Cobblestone tutaj jest. I tutaj jest ten spawner, popatrz.
O stary creeper, kurde!
Creeper. Ten creeper tylko żeby nie buchnął.
On zepsuje całe przedsięwzięcie. No co, no co, chciałbyś tego mięska spróbować, tego mózgu, tak?
Boże, gdyby nie ten creeper, to bym mógł tam się wbić.
O, jaki pyszny mózg.
Patrz, ile zombie! Ja myślę, że trzeba coś innego tutaj zrobić. Chodź, idziemy.
Wiesz co, ja bym przekopał obok, w dół i zobaczył, że tylko wiesz, o tutaj gdzieś, patrz, i po prostu zobaczył coś jeszcze niżej, nie?
Okej, no dobra, to możesz sprawdzić. Niestety kilofa nie mam.
Ale ile tu skrzynek jest, kurde.
No to już wygląda fajnie, ludzie, no. No, ej, my jesteśmy na 200 kratce, stary, to wiesz, ile tam może być tam w tle?
Aha.
Dlatego pewnie tyle, no.
To on powiększył to jakoś chyba, co?
<gasps> Boże, szkielet! Ach, ja pierdzielę.
Nie.
Dobra, mam miecz, nie zawaham się go użyć, gościu. Spaduwa, spadówina. Ja tu może pochodnie postawię jakieś, żeby...
Nie! Wow! Tutaj jest spawner kolejny, czy co?
Kolejny spawner?
Nie, ale coś jest, coś jest, bo tu jest pełno szkieletów.
To może my tak nie powinniśmy nisko dokopywać się na razie.
Chodź do mnie.
Idzie rescue.
Inaczej się nie da, to ja wolę to oszczędzać, nie?
No i zaś creeper.
Wywalić.
Pu, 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 pu.
Chodź.
Dobra, bo tu zombiaki. Glina. Glina, bo to się przyda nam. To musimy kolorować, ale w jaki sposób się koloruje? Ej, woda! Przypadkiem wykopałem i wodę mamy, patrz.
Ty już.
I patrz, po prostu jest woda. Ej, fajnie. I glina.
Czekaj, trzeba ją zabudować. Wyjdź, zabuduj.
Czekaj, tu tak kliknę, o, dobra. Gdzie tutaj one są?
No.
Ej, one tu łuku nie mają, o dziwo. O, ten pewnie cię strzelił.
Masz świeczki?
Mam. Już stawiam za chwilę. Zabijam, dobra, stawiam.
Ej! Kompas!
Co? Kompas? Ej, kozacko. Dobra, stawiam.
Co on zrobił?
O Jezu, tutaj są ten.
On...
Co jeszcze tam było?
Jakieś te zużyte rzeczy.
Aha.
Sobie wyobraź, że patrz ile tu jest tego. Jak odblokujemy border, to trzeba znowu tu wracać w te miejsca.
Jeżeli chcecie więcej, pamiętajcie, łapeczka, bo to nas motywuje. Wysyłajcie też znajomym, czy po prostu promujcie, oglądajcie do końca, to wtedy będzie się bardziej filmik właśnie pozycjonował.
Co tam jest?
Okej, i tu mamy kolejną skrzynkę, patrz. Szkoda, że nie mamy mapy zainstalowanej, żeśmy sobie pozaznaczali to wszystko.
Okej. Chodzimy na dół?
Nie, może wiesz co, choć wróćmy i zróbmy jakiś achievement, żeby trochę odblokować tych rzeczy.
Tak, jak tu wrócić? Creeper, co on tu robi?
Gdzie on jest?
Padam.
Gdzie ty jesteś? Na samej górze?
Chodź do mnie, chodź do mnie, będę...
Idę.
Chodź zobacz, tylko nie wychodź od razu.
O Boże.
Na górze, na samej górze.
Dobra. Aha.
<laughs>
A, tutaj! <laughs>
Nie wiem, czy nie lepiej się zabić po prostu i odzyskać HP.
No, w sumie to chyba tak.
Na tym się zabije chyba, co już?
Chyba tak.
<laughs> Się potknął. <laughs> Zginął.
Łobatku święto.
Po co jedzenie?
Ej, bo w sumie już więcej nic nie możemy zrobić, cześć? A, dobra.
Na razie.
Dobra, mam pomysł jeszcze, co możemy.
Mamy sadzonki? Nie mamy sadzonek.
Tak, i to możemy zrobić, patrz. Możemy, patrz, mamy dwie wody tutaj i możemy najpierw zrobić właśnie farmę obok tego i wyłowić, jeżeli mamy dwie...
No to tak.
No, mamy, dobra.
A mamy sadzonki czy nie mamy? Bo nie mamy chyba. Ja nie mam.
Ja mam jedną, dobra, to możemy na jednej na razie.
No to kładź ją.
Dobra, niech ona tu leży. A teraz patrzcie, pierwsza rzecz, jako że to jest lód i tutaj zamarza wszystko, to trzeba <clears throat> zrobić na pewno... Boże, jak to się robiło? Tak się to robiło. O, na pewno trzeba zabudować, bo patrz, tu będzie zamarzało. Trzeba zabudować jedną rzecz, patrz.
No. Aha, dobrze kminiłem. O nie.
O, czekaj, bo teraz nie wyłowię ryby. Dobra, spróbuję rybę, ływę wyrobić. A zobaczymy. Od refleksu zależy, dzieciaku.
<laughs> Od refleksu zależy.
Stary, 15 lat łowię.
Jak tata pokazywał. O!
Elo, wyłowiona.
O!
I przetapiamy ją.
I co? Nie ma.
I uwaga, jest kolejny achievement zrobiony. I co udostępnia nam tą skrzynkę, ale w której jest, poczekajcie, czekaj, czekaj, ciu, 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 ciu.
Której jest co? Pała miotana.
Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co jest w tej skrzyni, a są kozackie itemki, to subskrybujcie kanał i oglądajcie następny odcinek.
A!
Trzymajcie się ciepło i piona dla was, siema.